W trakcie tych uroczystości zostałem uhonorowany takim bardzo ważnym dla mnie tytułem. Jest to honorowy obywatel Libercourt. Tak się składa, że jestem pierwszym burmistrzem Jarocina, który został w ten sposób uhonorowany. Traktuję to jako wielki honor dla mnie, ale również podziękowanie i docenienie tego, co się wydarzyło w przeciągu trzydziestu pięciu lat w czasie tej współpracy pomiędzy Libercourt i Jarocin, Jarocinem. Myślę, że w dobie, kiedy Depardieu wyjechał z Francji, bilans będzie im się zgadzał, burmistrz Jarocina stał się obywatelem też pośrednio, oczywiście formalnie, nieformalnie, obywatelem francuskim.
Ale podatków by tam pan nie chciał płacić.
Nie, nie, podatki raczej nie. Oni system podatkowy mają, mają dużo w ocenie mieszkańców gorszy od nas, natomiast była to też możliwość do przeanalizowania między innymi systemu, który u nas wprowadzono od lipca, czyli opłaty tak zwanej śmieciowej.